Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie <laughs> w kolejnym odcinku z naszego Miłowa i witam Was w urodzinki Kaliente. Uhu. <laughs> Zobaczcie, tak muzycznie od rana, no tak w końcu sobota, więc wiecie, imprezka, nie? Tutaj oczywiście prysznice i zobaczcie, co się dzieje, no jak najszybciej musi przyjść pan pokojówka. A na dole tutaj proszę bardzo o śniadanko z córeczką, proszę bardzo, ale powiem Wam, że o matko, <laughs> um, że one są naprawdę bardzo charakterystyczne, te dziewczyny z twarzy, zupełnie takie inne, nie takie typowe, nie? Tak mi się wydaje. E, także tak sobie jedzą tutaj śniadanko, nie wiem, czy mm, nasza tutaj imprezowiczka zajdzie, czy nie. Na razie ona się bawi po prostu. No dobra, niech sobie tańczy, bo kupiłam jej tu taką wieżę, bo tego mi brakowało tutaj jakiejś, wiecie, muzyki, no w końcu to jest imprezowiczka wielka. E, Miasto na ścianie, słuchajcie, imprezy do nocy i rodzice o tym nie wiedzą, więc no myślę, że takie coś by jej się przydało tutaj, płyty i w ogóle, także myślę, że spoko pomysł. No, a tutaj rodzinka sobie, o je, e, śniadanko, jakąś chyba zupę babuni czy coś, no ale dobra.
Uhiro.
Później e, zachowaj resztki. E, tak w ogóle, no strasznie mnie też to razi, zobaczcie, że oni mają te pragnienie stworzenia rodziny. Teraz na starość tak naprawdę mm, nie dziś, tylko jutro już zrobimy urodzinki naszej tutaj rudowłosej piękności.
Esta
<laughs> Także no, zobaczymy. O, proszę, kto tu idzie do nas. Aha, baw się w ciuciu babkę. No dobra, to się baw. I co, w piżamie będziesz? Aha, nie. Myślałam, że mm, pochwal za przebywanie na posłaniu. Ojejku, Aro, coś, coś się Aro z, zmieszał, <laughs> zblokował. Tak, pochwal i możecie się tu bawić w coś, na przykład ciuciu babkę, jak chciałaś, okej.
Tuvi.
Głodna w sumie, no może, nie wiem, czy zdążysz zjeść tam coś sobie, to najwyżej weźmiesz sobie. Um, powiedzmy, że wiecie, tak demonstracyjnie nie chcę jeść z, z rodziną, także wiecie, no takie <laughs> demonstracja, nie? Um, co ty chcesz? Pragnienie dostać najwyższą cenę. Mam nadzieję, że dostaniesz. Um, dobrze. I jakie ty masz tu pragnienia, kurczę? E, czekajcie, chciałam... O właśnie, słynna kuchmistrzyni. Hmm. No nie wiem, nie wiem. Ona gotowania? Hmm. Hmm. No nie wiem, zobaczymy. Dobra, najpierw sobie może popływamy tutaj trochę, chociaż nie, no zima się zaczęła. <laughs> Oh no. To może jeszcze, wiecie, dopóki, um, bo tutaj jemu też zaznaczam, dopóki jeszcze nie spadł śnieg, powiedzmy, że jest jeszcze ciepło, to niech sobie idą. <laughs> Chociaż, aha, tobie, no właśnie, usunęło się, ale dobra, chodź z tatą sobie popływasz trochę w basenie. Aha, ty chciałeś coś, no dobra, to wskakuj.
Opa, ale patrzcie normalnie. <laughs> Okej, dobra, gdzie lecisz? Um, odprężyć się, okej, spoko. Ty młoda, co, posprzątasz po wszystkich? Jako jedyna tutaj, chociaż ty jesteś niechlujna, więc no nie powinnaś tego robić, no ale już trudno. O, idzie pan pokojówka, super. No to mogłaś zostawić tak naprawdę. I możesz się pobawić, pochwal za unikanie należ-, um, leżeniu. Boże, nigdy tego nie mogę powiedzieć. Unikanie leżenia na łóżkach simów, okej. <laughs> Tak. I odbierz, zobaczymy, kto to tam dzwoni do nas. Jak tam zimno, co? <laughs> Nie, dobra, spoko, pływacie sobie z tatą. Hej, czy... Mm, hmm. No dobra, niech tam podejdzie. Nie wiem, kto to dzwoni, może z imprezy jakaś laska. <laughs> Dobra, mm, i chciałabym, żebyś sobie tutaj mm, baw się poaportowała z Aro. <gasps> What? What, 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 what? Patrzcie na to! Jeszcze nie ma śniegu, on już do nas idzie. O, oh, no, pogłaszcz. Pingwinka, Boże, dla dziecka to musi być super. O, jak słodko, patrzcie na to. Gdzie lecisz? Aha, odebrać telefon, no dobra. Słuchaj, ty wiesz co, mógłbyś już w sumie, ty chcesz się nauczyć tutaj wszystkiego. No dobra, coś ci tam e, nauczyć się swatać parę. Hmm, nie wiem, czy ci to potrzebne, może prędzej um, no właśnie, przeciwpożarowej. No dobra, to chodź, albo wiesz co, chodź na górę i będziesz się jeszcze uczył tej logiki, bo musisz jeszcze ją zdobyć do pracy swojej. Także to będzie chyba ważniejsze. E, a później będziesz się uczył tych swoich tam rzeczy dodatkowych. Dobra, ty sobie gadasz przez telefon. Okej. I co, pogłaskałaś go? Weź go jeszcze raz pogłaszcz, please, please. Czy tego masz w znajomych? Nie masz? No, pingwinka pogłaskała sobie, patrzcie. O, matko. Nie no, to po prostu za takie rzeczy kocham dwójkę, naprawdę, no. Super. <laughs> Szkoda, że on... Ojejku, myszka mi trochę wariuje. Jak zwykle tutaj w dwójce. O, szkoda, że on... A tatuś, a tatuś może? Chodź tutaj, chodź, pogłaszcz też. Poczekaj, chodź tata, chodź. Czy... O nie, on już odszedł, no dobra. E, oddaj na makulaturę, to też w sumie możesz oddać na makulaturę, chociaż chyba pan pokojówko będzie szedł. O, weź pocztę, zobaczymy, co to tam przyszło. Okej, widzę, że ty już tutaj ogarnęłaś sobie. No i na ciebie chciałam kliknąć. E, więc sobie skorzystaj. E, i weźmiesz sobie coś do jedzonka. Okej. Tak, oddaj na makulaturę. Okej. Dobra, ta sobie, patrzcie, odpoczywa. Ona chyba już czuje, że się postarzeje i po prostu, wiecie, <laughs> musi się zrelaksować. Dobra, tak, weźmiesz sobie jedzonko, a ty jeszcze tylko weź tą pocztę.
Zobaczymy, co to za tam rachunki przyszły. To może do hamburgera weź, chyba jest ostatni. Tak w ogóle, bo to już takie dosyć późne śniadanie. No właśnie, to może pan pokojówka jeszcze posprząta po tobie. A, a później, nie wiem, rób sobie co tam chcesz. Nie nieś, nie, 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 nie nieś. A tym bardziej tak wysoko nie nieś. <laughs> O, dzięki. Zapłać dwieście dwa, okej. Dobra, już się pobawili, widzę. To dobrze. Tak, zapłać rachunki wszystkie. Okej. I jest. Um, no dobra, czy tu już jest sprzątnięty kibel? Jest, także możemy z niego korzystać, proszę. Um, może wiesz co, przyjdziesz sobie wziąć taką kąpiel z bąbelkami, proszę bardzo, o. Spoko, oni są w ogóle bardzo e, niewyspani, bo bardzo mi wcześnie wstali, chyba o drugiej w nocy już, także nie wiem, czemu tak się pobudzili. Dobra, ty sobie szamasz i rób sobie co chcesz. Młoda, widzę, tutaj ma jakiś zapał e, po prostu do gry na tych skrzypcach, <laughs> które się pomniejszają, ojej, magicznie i powiększają, co już zauważyliśmy. Okej. Okej, wszystko sprzątnięte, no dobra. Dobra, aha, ty nawet sprzątniesz po sobie, no dobra, to fajnie. Ojej, patrzcie, jak tutaj pocałuj może jeszcze, o tak. <laughs> W końcu to twoja żonka, nie? No właśnie. I co, wziąłeś tam kąpiel? Nie wziąłeś? Okej. Dobra, chodź tu, pokaż się. A ty co? Na co patrzysz? Porozmawiać. No dobra, o, i powiększyły się. <laughs> Te skrzypce są niezłe.
Oh,
Okej. Tak. To weź jeszcze pocałuj ją. Miej jakieś takie dobre relacje z siostrą, mi się wydaje, dowcip. Mm, aha, nie chcecie łapki? Nie chcesz tutaj? A dowcip jeszcze raz? Nie? No nie chcę, patrzcie. Nie lubisz się z siostrą? Czemu? Hmm. Walcz. Patrzcie. <laughs> Dręcz. Nie, pogawędka jeszcze. Może... O, pogadaj sobie z, z siostrą. Mm, no dobra, i możesz tak, skorzystaj, weź prysznic i wiecie co? Kurczę, tylko że my już tu nie mamy kompletnie miejsca na tej parceli, naprawdę, ona jest tak mała, <laughs> że chciałam coś tutaj kupić, wiecie, coś takiego na dwór dla niej, dla tej, dla młodej. Tylko gdzie to wszystko było? Ja już nie pamiętam. Um, może gdzieś tu? Tak chyba, czy nie? Hmm. <laughs> Jak zwykle. O, jest, jest, jest. Może coś tam, wiecie, jakaś taka huśtaweczka tutaj, o. Um, zjeżdżalnia, coś tam, wiecie, ja zawsze to kupuję, później i tak się dzieci nie bawią. No ale dobra, także tak, niech będzie. Dobra, niech będzie, niech będzie tyle, wystarczy. Baw się na placu zabaw. Okej. A ty wiesz co, możesz się przebrać w końcu w coś normalnego, przebierz się w codzienne. I chodźcie, pobawicie się trochę na dworzu, dziewczyny. Odpocznij, baw się na placu zabaw, huśtaj. Okej.
Dobra. E, o, patrzcie. Co ty? Co to jest? Okej, idziesz sprawdzić, czy plac zabaw jest bezpieczny dla naszych dziewczynek. Okej, <laughs> rozumiem. Super z ciebie mama. Um, kurczę, no ty jesteś zmęczona. Ty też idziesz? Nie, nie idź już. Gratuluję mi. O, proszę bardzo, gratuluję sobie nawzajem. Słuchaj, chłopie, ty miałeś się uczyć tej um, tutaj logiki, tylko wiesz, co ja bym jeszcze wyłączyła tutaj te radio. O, wyłącz po drodze. I żebyś tutaj... Aha, i nie wiem, czy w ogóle wam pokazywałam pokoik um, Izy. Chyba nie pokazywałam, <laughs> także tak wygląda po remoncie. Taki dziewczyński bardzo. <laughs> Zasłony w oknach, tutaj taki, wiecie, o wieszaczek z różową bluzą, lalkami i tak dalej. Tutaj taki misio, tutaj też misio, także myślę, że całkiem przyjemnie. Um, tak, dobrze, czy ty idziesz? Idziesz w końcu, no właśnie. Um, nie, nie idź, bo tu idzie ta, przecież tak, huśtasz się, no właśnie, no. Ty idziesz co, grać z mężem? Aha, no dobra, spoko, spoko, skoro takie masz plany na sobotę. <laughs> Jak tam Iska? Wymyła się, super. Znów dziewczyna. Okej, jak tam piesio? Czy on w ogóle idzie do, um, do pracy dzisiaj? Chyba nie. O, proszę, weekend wolny. A ty też masz, co? Weekend wolny, pokaż. Mhm, okej, doktor, słuchajcie, doktor. <laughs> Okej, on już chyba niedługo przejdzie na emeryturę. Okej. Patrzcie, ta się bawi. No dobra, dziewczyny. <laughs> O, spadłaś. No, ale nie zniechęcaj się, baw się. Patrzcie, ta jak szaleje tutaj normalnie. <laughs> Okej, dobra, grasz sobie z mężem, tak? Super. A jakbyś sobie weszła do jacuzzi na przykład? Co ty na to? No i przerwałaś mężowi. No nic, trudno. <laughs> O, patrzcie, i zdobywa kondycji punkty. Yy, a czemu nie? Kurczę, nie widać. Ojejku, ona cały czas spada na tyłek. <laughs> Punkt kondycji. No dobra, ale baw się jeszcze. Aha, bawisz się. Okej, dobra. O matko, <laughs> ale kamera lata. O, patrzcie, jest trochę chłodno, ale wiecie, w jacuzzi zawsze jest wysoka temperatura, także fajnie. Dobra, ten sobie gra tutaj już chyba zdobył, to, zdobył, zdobył logikę, patrzcie, najwyższy poziom już. Dziesiąty, wow, no nieźle. Przyłącz się, chodź w takim razie, jak już zdobyłeś tą logikę, to chodź. Tak, jesteś mistrzem. <laughs> Okej, w końcu no jesteś lekarzem, także. Okej. Tak i sobie siedźcie, ale on ma ten słaby ten strój. <laughs> Taką piankę do nurkowania. Dobra, jak tam? O kurczę, miałam... Specjalnie zeszłam na dół, żeby... O, na dziewczyny popatrzeć. Okej, także dziewczyny, a czy ty możesz, nie możesz się uczyć, co? Jeździć? Hmm. Możesz po prostu jechać gdzie chcesz, ale powiedzmy, że nie, no jeszcze jesteś trochę za młoda. Jesteś dopiero w połowie swojego wieku nastoletniego. Może jak już będziesz się zbliżać do końca, to powiedzmy, że wiecie, już będzie miała to osiemnaście lat, <laughs> za prawo jazdy będzie mogła się przejechać. Tym bardziej, że nie wiem, czy ojciec jej pozwoli furą taką jeździć. <laughs> Takiej młodej córce. Um, jak tam już pobawiłaś się?
Ojoj, a ty możesz wyczyścić, wow, nieźle, <laughs> super. Nie wiedziałam, że dzieci małe mogą czyścić ten. Poko, to się na coś przydasz, proszę bardzo. Okej. Mm, może tak jeszcze tak, wyczyść, wyczyść na razie, okej. I później pochwal za unikanie gryzienia sprzętów. Mm, I ucz komendy jakiejś, poproś na przykład, o, super, patrzcie, nawet punkt y, tej sprzątania, czystości chciałam <laughs> powiedzieć. O, jutro, tak, wiem, że są jutro, wiem, wiem. Nie no, miałaś pochwalić go. No, i co, już czyścisz? Boże, jak długo. Hmm. Okej, jest. Tak, i ucz komendy.
Yeah.
Super. Dobra, ty co robisz? A ty dalej widzę, no tobie się ten plac zabaw chyba bardziej spodobał niż młodej. No dobra. Mm. Ojej, tak zimno jest, no co ty. Ona sobie tam w bluzeczce się kręci. Okej. Okay. Chciałabym, żeby ona miała też troszkę niższą ocenę w szkole, a nie szóstkę. Chyba tam parę razy nie odrobimy sobie pracy domowej najwyżej. Jak tam? Ojej, pęcherz już taki widzę. Tutaj trochę lepszy, ale ty mogłabyś zejść sobie tutaj, proszę skorzystać i przebrać się w coś codziennego. Ty możesz przyjść, przebrać się w też coś codziennego. Tutaj nie ma żadnej półki, co? Na książki. No to zejdziesz sobie na dół i tutaj pouczysz się tego mm, zabezpieczeń przeciwpożarowych. O, proszę. Ale wam ciepło tutaj, słuchajcie. <laughs> Dobra, już, już. Już, koniec tego. O, wieczór. Może jeszcze wieczorem sobie tutaj przyjdziecie wszyscy razem, całą rodziną. No nie, no tata, tutaj widzę szaleństwo, jak nie wiem. <laughs> A młoda z pieskiem się bawi, okej.
Nucha.
Tak, chciałabym, żeby ona się z nim naprawdę zaprzyjaźniła. Okej, super, fajnie, dobrze im idzie nawet. Także super. Patrzcie, nawet go nauczy. Tak, nauczył się, patrzcie. Gratulacje panowie. Proś, super, czekajcie, komenda. Okej, pieść, drap po brzuchu.
<laughs>
Tak, <laughs> o, kochany piesio. Pogłaszcz, daj przysmak. Mm, dobra, baw się na razie, nie? Okej, super. <laughs> Dobra, ty co robisz? Ty śpisz już, o matko, nie, no co ty, bo później mi w nocy znowu nie będziesz spała. Wstawaj, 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 przebierz się, coś normalnego, jeszcze pościel te łóżko. Jeszcze nie ma spania, słuchaj, nie ma, nie ma. <laughs> Chodź, możesz coś ugotować, podaj obiad na przykład y, spaghetti, proszę. Ty też już idziesz spać, oh no, oh no. A patrzcie, nawet do swojego łóżka idzie. Um, wiecie co, chodź tutaj, skorzystaj. Chciałabym, żeby oni jeszcze wszyscy sobie weszli tutaj, o. Młoda nie może. Aha, no dobra, tą młodą możemy już wysłać spać w sumie, bo już jest po dziewiątej, także niech sobie idzie yy, spać. Ty idź już, idź, skorzystaj z toalety i chodź tutaj do jacuzzi. Ty jak skończysz, to też przyjdziesz tutaj. Chociaż ty byś mogła schować, kurczę, schować to, co ugotujesz, także zaraz ci to kliknę najwyżej. Pokaż się.
Okej, także niech sobie wszyscy idą i taki, wiecie, sobotni wieczorek w jacuzzi. Myślę, że wiecie, no... Mm, rodzice chcą, wiecie, no może miała jakiś pomysł Samantha na... No ale nie, nie podawaj, nie podawaj. <laughs> Może jakiś miała pomysł, że chce wyjść gdzieś do koleżanki, coś tam, coś tam. Mm, a wiecie, no rodzice coś tam podejrzewają, że może sobie, wiecie, zamiast do koleżanki to może się skończyć jakoś inaczej. Także, um, wiecie, może tak ją po prostu odciągnęli od tego, nie? Pomysłu. Takim fajnym, posia- po, fajną posiadówką. <laughs> O, fajnie. Okej, idzie mama. Patrzcie, mama już jutro będzie stara. No nie, no Nina będzie stara, już nie wierzę. Ach, ci wszyscy simowie nasi się już starzeją. A czemu ty wychodzisz, chłopie, jak one tutaj dopiero przyszły? Co się dzieje? No wejdź, przyłącz się.
Kachiko Bolamo.
Okej.
Hmm, Budiga?
Do dziewczyn tutaj. Coś mu nie pasuje, on już jest chyba mega zmęczony, no właśnie. No dobra, trudno. Także posiedziałeś sobie, skorzystaj i kładź się spać. Dziewczyny też już troszkę są śpiące, także zaraz będę je powoli już wysyłać też do, do spania, ale jeszcze chwileczkę.
Shalama. Miskadabaka. Kichako. Iparamala.
Okej, cieplutko wam, <laughs> to dobrze. Jeden dzień, okej.
Aloshan Aptaku?
Um, dobra, ty sobie śpisz już, to dobrze. Ty, siusiu, jeszcze mam nadzieję, że mi tutaj nie zemdlejesz. I kurczę, zapominam o tym balkonie w ogóle. <laughs> Tutaj mogłam zrobić pokój mały i tak naprawdę jakoś zmienić tą łazienkę i wszystko tu zmienić, no ale nic, trudno. <laughs> Okej. No i dobra. I już nasz staruszek sobie śpi. Jak tam dziewczyny?
Whoopsie, Molafishalon.
No, też już się powoli robicie zmęczone, także zapraszam. Tak, i ciebie też zapraszam do spania, okej. Wymiotuj? Od czego? Ojejku, chyba od tej karuzeli, słuchajcie. Tak mi się wydaje. <laughs> Matko święta, od czego to wymioty takie, matko? E, no nic, dobra, kochani, to co, widzimy się chyba jeszcze jutro.
Oni.
Okej, witam Was przy śniadanku.
Uchavalaka.
<laughs> Niedziela, siódma rano.
Kamono. Ni Kati.
Oczywiście tutaj starsze państwo nam, mi wstało um, bardzo wcześnie, czyli znowu chyba przed piątą. No ale trudno. <laughs> Muszę ich chyba naprawdę później kłaść spać, chociaż byli już mega zmęczeni. Tutaj pan się chciał y, uczyć, ale okej, idź już na śniadanko, bo jesteś troszkę zmęczony. Okej, pokaż się.
Oh,
Okej, młoda zjadła, także zapraszam cię, możesz posprzątać, ale ona się super czuje.
Corbo Nosha Lu Tamoj.
Aro daje głos. No dobra. Tak, przyjdź tutaj, ty możesz, wiesz co, zachować resztki i sobie tutaj skorzystać.
Livacho Gadu Somboko Volochomika Taba. Shavla. Revloka Jaki?
A ty zjesz i też sobie skorzystasz, proszę bardzo. Okej, dobra. A ty możesz posprzątać po was.
Futa Lakana. Quaj Qui Baduki.
Gdzie idziesz? Aha, tutaj, no dobra. Patrzcie, jaką ona ma kurteczkę. Ojejku, nie widzę jej. <laughs> Aha, taką bluzę chyba, okej. Mm, okej, sprzątasz, to dobrze, ma wolne, tak, wiem, już widziałam.
Dobrze, to możesz odłożyć, albo na razie nie odkładaj, tylko przyjdź sobie na górę. Tutaj możesz sobie skorzystać, wziąć jakiś tam kąpiel z bąbelkami dla, tak, dla zabicia czasu. No i zaraz będziemy organizować sobie tutaj... Ojej, zatkał się kibelek, no nic, skorzystaj. Um, ty miałeś tu pragnienia z Aro, także chodź. Chodź tu podejdź. Mm. Nie, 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 to była komenda. Y, proś, tak? Nie wiem, co ty. Daję głos, aha, okej. Okay. Komenda, daj głos. Okej. O, patrzcie, śnieg. <laughs> Śnieg się zrobił. Dobra. Się zrobił, no napadał, nie? <laughs> Okej, tak, daj głos, a tutaj jeszcze daję łapę. Proszę, daj łapkę. A gdzie idziesz? Gdzie idziesz? Skakać na skakance. Hmm, no dobra, skoro chcesz, jeszcze masz siłę przed postarzeniem się. A ty prysznic bierzesz. No dobra, jak chcesz. Ty tutaj, ty tutaj się bąbelkujesz, okej. Um, no dobra, i zaraz będziemy szykować przyjęcie. Dobra. E, przeturlać się, okej. Przeturlaj się. Co tu jeszcze? Prosi, tak. Poproś. O, idzie pan pokojówka, super. Ej, no i co? Komenda, proś. Czemu on się położył? Chodź, wstawaj, psie. Jest chwalony. Okej. Pochwal za unikanie leżenia na posłaniu. E, komenda, proś. Okej. Czy jeszcze jakieś masz pragnionka inne? Patrzcie, tutaj jaka miłość. Uhuhu. <laughs> Sama ta czystość, co, co ona tu robi w ogóle? Chodź, chodź. Chodź, dziewczyno, na dół tutaj, chodź, okej. Czy są jakieś rachunki? Nie, nie ma, to chyba to zapłacone. E, okej, ona chce się z kimś zaprzyjaźnić, a ty chodź urządź przyjęcie urodziny. Chodź, chodź. Tak.
Gudu, Kara.
Dobrze.
Kusho.
Patrzcie, ona będzie grać dla napiwków. E, tak, Balbinę, Dinę, okej. Jakieś mm, scho, scholastyka? Matko święta. No dobra, kogo by tu jeszcze, kogo? Chyba już za bardzo. E, marzyciel? Hmm. Marzycieli? No nie wiem, czy to jest sens. Hmm, nie, no tej nie. Hmm. Jeszcze pana... No dobra, no dobra, niech będzie. Trudno, zaprośmy wszystkich. Może będzie miło. <laughs> Miejmy nadzieję. O, patrzcie, on idzie oglądać zdjęcia. Nie przyszli, okej, nie przyszli, trudno. Um, wiesz co, to chodź coś tu podaj, przygotuj mm, dla grupy jakiegoś na przykład indyka czy coś. Albo może właśnie tort? No dobra, tort. Zobaczymy, o co chodzi z tym tortem. Czy to będzie mm, można nim postawić, wiecie, świeczki, czy nie? To sobie gra. E, ty w sumie robisz nic, więc posprzątaj to. Zobaczymy, jak wygląda ten tort. To mnie ciekawi, czy już idą jacyś goście, czy nie? O, już przyszli, super. A ten sobie tańczy, no dobra. E, zabawiaj dowcip, tak. Tutaj możesz też pozabawiać. Okej. Ja chyba się za bardzo nie znasz z nimi.
Okej, tak, później pogawędka może? O, proszę. Okej. Nudy. No dobra, trudno. Jak tam ci idzie? Odejdź, odejdź, panie, bo my tutaj tort robimy. Patrzcie, wow. Podaj. Wow, a nie możemy, patrzcie. E, zaproś do stołu wszyscy. Chodźcie na tort. I goście, i lokatorzy też. Czy wszystkich mogę, nie? To chodź tu, podejdź, odejdź od tego tortu. Niech oni się częstują wszyscy. A ty podajesz? Aha, no dobra. <laughs> Patrzcie na coś, ktoś jej wrzucił chyba. dwadzieścia pięć. <clears throat> Dobra, chodź tu jedz. Tak, ty też chodź jedz, proszę. Mm, ty też chodź, na przykład zjesz sobie tutaj, o. Czy możesz jakoś to zawołać? Zaproś wszyscy? Okej. Idą, idą, dobra. Fajnie. <laughs> Ty też idziesz jeść? No dobra. Tutaj jest trochę zajęte, ale na stojąco sobie, o. Pogadają sobie, zjedzą tort, super. A pan pokojówka to posprząta, czy nie? <clears throat> Bo bym chciała, no właśnie. <clears throat> Przepraszam was, ale coś mi <clears throat> w gardle. Okej, chciałabym torcik po prostu kupić. Tutaj, tu i tutaj może być. Tak, może być taki. Okej. Dobra, niech sobie jedzą, tutaj jeszcze chwilę gadają, tak, bo to jest, wiecie, zawsze na plus. Okej. <laughs> Okay. Chodź, wyczyść i napełnij miskę. Tak, yy, ojejku, nie na ciebie, na ciebie chciałam. I chodź zdmuchnąć świeczki, bo już jest czternasta, za cztery godziny już będziesz się sama chciała postarzyć. Patrzcie, ta w bieliźnie, no nie no. Landgrab, uuu. Co ty robisz? Weź ty chodź, posprzątaj może. O, może być, patrzcie. Okej, też sprząta, no dobra, <laughs> okej. To idź do, no właśnie, do tej, do łazienki. Nie, idzie na górę, kurczę, no nic. Mm. A ta, patrzcie, uporczywie gra, no. <laughs> No dobra, trudno. Aha, on odkłada. Ach, no nic. No, zjadłaś już? Super. Dobra, chodźcie tu wszyscy. Przestań, chodź, yy, podejdź tu. Ty też chodź, wróć tutaj. Nie kładź się nigdzie. Co ona się... Aha, odpręż się, okej. Ty idziesz tu? Aha, ty zmywasz tam naczynie. Chodźcie, chodźcie tu wszyscy. Bo nasza Nina ma urodziny, słuchajcie. <laughs> No, bo już jest piętnasta godzina. Także najwyższa pora. Chodźcie, ustawcie się tu wszyscy. Okej, no oczywiście szuka miejsca. No, widzisz, jaką masz żonkę. Zobaczymy, jak będzie wyglądać. O, śnieg się stopił. No nic. Okej, dmuchaj, dmuchaj. Ciekawe, czy będzie filmik. Jeszcze telefon dzwoni. <laughs>
O, oba, oba, oba!
Surmana Poche. Michelka.
Wow, patrzcie, którzy się postarzają z nami, z nami, ale może nie, ja nie będę tutaj na razie wpływać na nic. E, Okej, dobra, same. Próbując ocenić ten okres mojego życia, mogę tylko powiedzieć, że było kiepskie. O. No dobra, trudno. <laughs> Mogę zaprosić? Nie, nie mogę. No dobra, ale będą przejedzeni, słuchajcie. Ty co? Odebrałaś telefon jakiś? O, zaprzyjaźnili się, patrzcie, super. Pocałuj, tak, obejmij, tak, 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 <laughs> tatusia. Okej, ty sprzątasz, super. Ty też może, możesz po sobie posprzątać. E, I co? Chodź może z Balbą sobie pogadaj, bo już zaraz jest koniec. Zabawiaj dowcip. Chodź, chodź, bo cały, całą imprezę tak naprawdę myjecie tylko naczynia. <laughs> Gdzie ta Balba poszła? Zaraz jest koniec. Chodź tu, Balba, my chcemy z tobą pogadać, podziwiaj. O nie, no nie zdąży do niej chyba. Dobra zabawa, okej. Tak, ty gdzie, gdzie jesteś? Aha, rozmawiasz ze Szczepanem. No dobra, zabawiaj dowcip. A wy co? Aha, bawicie się. No dobra. <laughs> Okej, chodźmy zobaczyć solenizantkę, bo już jest koniec imprezy. Dobra zabawa, także myślę, że całkiem spoko się udało. Super. <laughs> Okej, chyba już wszyscy będą szli sobie do domu. Okej, co ty tutaj chcesz? Pójść na studia? Nie, na pewno nie. Poręcz, gitara, toaletka. Nie, nie. Nie wydziwiajmy, nie wydziwiajmy. Ty co robisz? Aha, idziesz korzystać. Okej. Ty mogłabyś... Aha, idziesz tańczyć. No dobra, to sobie... Aha, ty tutaj tańczysz. No dobra. A ty? Nie, nie kąp się, no co ty, dziewczyno. Chodź sobie też potańcz tutaj solo.
Ashoka.
Tak? Ty też chodź do domku już, chodź tutaj podejdź. I też sobie przyłącz się. Okej. Dobra, wszyscy już sobie poszli. A wy co? Będziecie się całować, co? Och, moje słodziaki. Gratuluj, aha, no dobra. To pogratuluj mu.
Aj, Begalar.
Tak, flirtuj.
Melontia.
Mm, oczywiście pocałuj, czule. O, <laughs> moje słodziaki, co ty chcesz? Rożen? Mm, nie wiem, czy będziemy...
Surmana Poche.
Teraz jest zima, więc na razie nie ma co. Możesz sobie skorzystać, wziąć prysznic tak naprawdę. Ty możesz sprzątnąć ten tort, bo on już się nie przyda na razie. No co zajął ci, tak? No dobra, to jeszcze raz ci kliknę. Tak, możesz się tu też przyłączyć. A ty co robisz, młoda? <gasps> Śpisz? No nie. <laughs> Ojejku, przebierz się w codzienne. Pójdź na studia. Nie, nie pójdzie na razie. Pościel łóżko i chodź na dół tutaj sobie. Tutaj możesz tak, skorzystaj i wziąć sobie kąpiel z bąbelkami, bo już jest wieczór, także jutro do szkoły. Także wiecie. Okej, ty sobie tańczysz z tatą. <laughs> Ale fajnie. No ogólnie fajnie minął weekend. Myślę, że wiecie, wczoraj taka sobota troszkę w domu, dziewczyny tutaj na placu zabaw cieszyły się z nowego... Wow, jaka simka.
Patrzcie na to. Skąd oni się biorą? Barbara Szeregowiec. No dobra. <laughs> Jeszcze blondynka. Kurczę, jej się nie spełniają żadne pragnienia. Ona nie jest zbyt zadowolona z życia. W sumie w ogóle nikt tu za bardzo nie jest. <laughs> Słabo mi idzie, słabo. Dobra, słuchaj, wyłącz i ucz się tego... Mm, albo nie, dobra, nie wyłączaj na razie. Przestań tańczyć i chodź ucz się tego y, opanowywania gniewu. O, okej. Tak. Okej, ty sobie wszystko tutaj ogarnęłaś. To chodź sobie pooglądać trochę telewizji. Taki, wiecie, już troszkę spokojniejszy wieczór. Tak, chodź, wyłącz to już. I też przyjdziesz się tu przyłączyć do mamy. Tak, skorzystaj. Okej, i chodź, przyłącz się, tak. Oglądajcie sobie jakiś tam program wieczorny. Młoda się tu kąpie, okej. Fajnie. I też może jeszcze tutaj przyjść na troszkę, bo jeszcze nie jest tak mega późno. Także spoko. No, także sobota, wiecie, tak w domu, rodzinnie, później, wiecie, taki wieczór w saunie, ale już byli naprawdę mega zmęczeni tą sobotą. Także, Boże, jakie kable. <laughs> E, także tak, no i dzisiaj urodzinki fajnie, też miło minęły, także e, mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Ja już się będę z Wami żegnać, wysyłam Wam oczywiście gorące buziaczki i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa, kochani!
Shiva Koshima.